Witajcie kochani w nowym filmiku. Na wstępie chcę Wam bardzo mocno podziękować za tak przemiłe i pozytywne przyjęcie mojego wcześniejszego filmiku i pomysłu nad stworzeniem takiej miniserii na temat Włoch, zwyczajów, kultury, rodziny i całej reszty. Widzę, że temat Wam się bardzo podoba, dlatego też postanowiłam, że będę to kontynuować i stąd dzisiejszy filmik. A porozmawiamy sobie o czymś, co przewijało się troszeczkę w komentarzach pod ostatnim moim filmikiem, a mianowicie o mamisynku. I tym naszym takim wyobrażeniu Włocha, mamisynka, o tym, że albo mamy kasanowę, albo właśnie mam tego mamisynka, jak to tak naprawdę wygląda. I dzisiaj postaram się Wam troszeczkę przybliżyć ten temat i mam nadzieję, że sprawię też, że zaczniecie rozróżniać troszeczkę to, jak to w rzeczywistości wygląda. Bo tak, z jednej strony każda kobieta potrafi wyłapać u mężczyzny cechy mamisynka. Myślę, że mężczyźni też już potrafią między sobą wyłapać takie cechy. Natomiast nasze wyobrażenie o tym, jak rzeczywiście wygląda mamisynek i jak się zachowuje, jest troszeczkę inne i troszeczkę odbiega od tego, jak to wygląda we Włoszech. I teraz właśnie postaram się Wam to jakoś tak wytłumaczyć. Mam nadzieję, że to nie będzie zbytnio chaotyczne, ale że zrozumiecie, o co mi chodzi. Zacznijmy od najważniejszej kwestii, czyli od pojęcia rodziny. Bo tutaj musicie też zwrócić uwagę na to, że we Włoszech rodzina jest postawiona bardzo wysoko w takiej hierarchii. Włosi kochają swoje rodziny, uwielbiają, mają do nich szacunek. Jeszcze kiedyś można było zauważyć, że włoska rodzina to była ogromna rodzina. No teraz już ze względu na ten kryzys ekonomiczny i jak to wszystko wygląda, trochę te czasy się zmieniły. Natomiast na południu bardzo często spotkacie się jeszcze właśnie z tym typem takiej wielkiej włoskiej rodziny. I jeżeli nawiązuję tutaj do rodziny, to muszę zwrócić Wam bardzo ważną uwagę na pozycję mamy w tej rodzinie. No bo jeżeli mówimy tutaj o mami synku, no to nie może zabraknąć porównania, jeżeli chodzi o mamę. A włoska mama to jest włoska mama. Kiedyś było tak, że kobiety siedziały w domu, wychowywały dzieci, zajmowały się domem i robiły wszystko inne, a mężczyzna chodził do pracy i zarabiał na tą rodzinę. W tej chwili te tradycje, już Wam wspominałam we wcześniejszym filmiku, troszeczkę zanikają właśnie też ze względu na ten kryzys ekonomiczny. Natomiast jeżeli spojrzymy na te starsze rodziny włoskie i pójdziemy troszeczkę w stronę południa, to tam te tradycje są troszeczkę takie zakorzenione, widać to jeszcze właśnie w tych starszych rodzinach.
I mama to jest mama. To nie, mamie daje się ogromny szacunek, mama bardzo wysoko się na rękach nosi, mama ma do wszystkiego prawo, mama ma głos i to nie jest tylko taka kura domowa, jakby się nam wydawało, że ona tam sprząta, robi i tak dalej. No nie. Mama to jest mama. I mówi się, że mężczyzna jest głową rodziny, ale słuchajcie, tak na dobrą sprawę, tą głową kręci właśnie kobieta. I we Włoszech jest to bardzo, bardzo widoczne, zwłaszcza na południu. I teraz do czego zmierzam? Jeżeli mamy tutaj właśnie tą mamę, taką włoską mamę, to musicie też zrozumieć podejście dzieci do mamy. Ponieważ mama, no wiadomo, wychowuje, uczy, przekazuje jakieś tradycje, to zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają do tej mamy ogromny, ogromny szacunek. I może Wam się wydawać, jeżeli na Waszej drodze stanie jakiś Włoch, który będzie bardzo pozytywnie wypowiadał się o swojej mamie, który będzie często utrzymywał ten kontakt z mamą, kiedy będzie mówił, że o nie wiem, moja mama bardzo dobrze gotuje, albo najlepiej gotuje, albo u mnie w rodzinie, w rodzinnym domu mama to, mama tamto. Możecie też pomylić to troszkę właśnie z tym takim podejściem, wyobrażeniem mami synka, że jeżeli ten Włoch będzie Wam o tym często mówił, często do tej mamy nawiązywał, to od razu, że to będzie mami synek. Słuchajcie, nie jest tak. A zaraz Wam powiem dlaczego. Po prostu, tak jak mówię, Włosi, mężczyźni, jak i kobiety, ale Włosi mają bardzo duży szacunek do rodziny, zwłaszcza do mamy. Inną sprawą są właśnie te charakterystyczne cechy mami synka. No bo o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Powiem Wam tak, ja przez te 13 lat bycia w związku z Massimo, przez nasze częste wyjazdy i też poznanie różnych Włochów z różnych części, natrafiłam na trzech takich mężczyzn, czyli na trzech mamisynków. I na początku trochę się z tego śmiałam, ale później zauważyłam właśnie te takie charakterystyczne cechy, które można wyróżnić u mamisynków. Po pierwsze, są to mężczyźni, którzy będą mamę stawiać ponad wszystko. Czyli nie tyle mama będzie miała dla nich, będą mieć dla mamy ogromny szacunek i będą ją tam gdzieś wysoko stawiać i bardzo dobrze się o niej wypowiadać, ale mama będzie miała prawo do wszystkiego i mama będzie kierować ich za rączkę przez całe życie. Oznacza to, że będą bardzo często do tej mamy dzwonić i powiem Wam tutaj, że nawet kilka razy dziennie bardzo często do tej mamy przyjeżdżać. Ich mama będzie i tylko mama najlepiej gotowała, o wszystkim wiedziała. Jeżeli będą mieć jakiś problem, to będą zgłaszać się właśnie do mamy, tak jakby lecieć do niej od razu, do mamy. Ale co jest chyba w tym wszystkim najgorsze i takie najtrudniejsze, to to, że jeżeli zwiążecie się z takim Włochem, to on tą mamę będzie stawiał ponad wami. Niestety. Będzie pozwalał jej się wtrącać w wasz związek, być w tym związku, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Będzie szanował bardziej zdanie jego mamy, swojej mamy, niż wasze zdanie. I niestety prawda jest taka, że takie związki nie mają przyszłości. I powiem Wam, nie tylko Polki, które trafią na takiego Włocha, czy jakiekolwiek inne cudzoziemki, które trafią na takiego Włocha, będą uciekać, ale również Włoszki mają z tym problem, no bo umówmy się, każdy z nas, zakładając rodzinę, jakikolwiek związek, chce mieć w nim też trochę prywatności. A jeżeli mężczyzna, z którym się wiążemy, ze wszystkim leci do mamy i pozwala jej wchodzić z tymi butami w nasze życie, no to to już nie jest dobre. To już niestety nie jest dobra oznaka, że ten związek będzie miał jakąś przyszłość, że ten związek jakoś tam się potoczy, tak? No i właśnie tutaj te cechy mami synka, który ma takie podejście do mamy, są widoczne, ale też inną cechą, którą tutaj można wyróżnić u takiego typowego włoskiego mami synka, to jest to, że on jest wiecznie sam, nie jest w stanie zaimponować kobiecie, nie wie, jak to robić i zazwyczaj widać to u mężczyzn starszych. No niestety, tutaj Wam powiem, że o ile jest jeszcze to jakiś młody chłopak, dzieciak, który nie ma jakiegoś doświadczenia, to okej, to można mu to jeszcze jakoś tam wybaczyć, można mu pokazać, powiedzieć, jak to zrobić. Ale jeżeli jest to już mężczyzna po 40, który, no właśnie, no ta mama, amore mio i cały mój świat i nic poza nią, no to mamy tutaj właśnie ten typowy włoski mamisynek, typowy mammone.
A powiem Wam, że jeżeli traficie na takiego mężczyznę, to osobiście uciekajcie, dam Wam radę, uciekajcie, bo to naprawdę nie będzie miało żadnego sensu. I powiem Wam, że znam kilka takich dziewczyn, które są związane z Włochami, którzy mają wiele cech do tego, żeby właśnie podciągnąć ich pod ten typ mamisynka. I bardzo często te dziewczyny na to narzekają, ale jakoś sobie są w stanie z tym poradzić. No i też znam takie związki, które się rozpadły właśnie przez tą sytuację z tą mamą. Także sami widzicie ten z jednej strony stereotyp, ale też taki typ tego włoskiego mamisynka to jest sprawa bardziej skomplikowana, niż Wam się wydaje. Czyli po pierwsze, nie możemy patrzeć na Włocha, który bardzo dobrze wypowiada się o swojej mamie i który ma do niej ogromny szacunek jako na mamisynka. Natomiast musimy wziąć też tutaj pod uwagę to, jak traktowana jest włoska rodzina, jaki jest do niej szacunek, jak to wszystko wygląda, te tradycje i tak dalej. I kolejna ważna sprawa to jest to, gdzie my jesteśmy w tej hierarchii. My kobiety w związku z takim mężczyzną, gdzie on nas stawia i można to naprawdę bardzo szybko wyłapać. Uwierzcie mi, można to bardzo szybko zauważyć. Mam nadzieję, że tym dzisiejszym filmikiem troszeczkę przybliżyłam Wam, jak to wszystko wygląda. Jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś doświadczenie w tym temacie, czy udało Wam się spotkać takiego właśnie mamisynka, o którym ja tutaj dzisiaj opowiadam. No i co Wy teraz na ten temat myślicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie również o tym, że ja tutaj odwołuję się do części południowej Włoch. Czyli pamiętajcie, północ i południe to jest podział, który będzie przewijać się w moich filmikach ze względu na różnice kulturowe, ze względu na tradycje, to jacy są Włosi, jak o sobie mówią, jak się wypowiadają, zachowują, jak wyglądają. Ja ze względu na swoje doświadczenie będę właśnie nawiązywać do południa, ale myślę, że to południe to jest takie miejsce, o którym mamy największe wyobrażenie, te ideały nasze na temat Włoch. No i mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi tego tutaj za złe. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać co i jak i zapraszam Was oczywiście do następnych filmików. Buziaki, pa!